O kurwa. Ej, mogę być dead. Zapomniałem, że gram na padzie.
Idę do ciebie.
Let's fucking go. <laughs> Musiałem. O, w ogóle 77 points chat. GG.
Ja was do nich zaprowadzę. O, na moście jest. A wysiadam.
Jeden
Krak jeden.
O, zajebiście.
krak to jest.
Chodźcie na tego, chodźcie na bandażownicę szybko.
Dobra, oni tak szybko. Ta,
No nie umiem triple hita zrobić.
Ja.
O kurde, max damage dostałem. Jo pierdziele.
On też.
Nice.
3 AP.
Możesz leczyć. Ja rozszerzam.
Podmieniam, nie?
Cześć, Matka?
No, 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 idź do matka.
Matek, o. Matek, Matek, Matek.
Dostałem! Shit!
Czekaj.
Się leczę. O nie, co jest?
Wchodzi nam do boksa. Dobra, czekaj, chill.
Ty, no tego to się nie spodziewałem.
Już trzeba wychillować. Kurde, mam zero.
No nieźle widzę.
Pomagam, Rejsen.
On mnie goni cały czas, wiesz?
Ta, widzę.
Ja się leczę. Chyba ta.
O, ty lecz. No to ty, dobra. Zobacz, jaką ma spódniczkę.
O, niestety nie klip na highlights, ale on dead.
Uuu.
Ale aktorzyca mnie dopadła.
Pa, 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 co robi?
Jezus, takie zero ma, chłopie, taki laserek siadł.
71. Zabudujcie luncha.
Ty, co on robi? Lecę za nim.
Zablokowałem.
On nie widzę, go zabije i tak.
Biało ma leży.
Właśnie, tak myślałem.
Ten co leciał?
Ta.
Tak.
Na który inny.
Walę mu no scope'a.
Krak?
Czy ty dałeś no scope'a?
Nice.
No.
To jest. Jaki psychol.
<laughs> L? Mówiłem, że dam no scope'a.
Weźmy wylecz.
Jedna plecy i ładuje mu. Co, bo on nie wie, co się dzieje. Dobra, drugi no scope leci, widzę.
Matek? Halo? Oddychaj, mów do mnie, co się stało?
Co jest?
Kolejny ci idzie, Matek. O, co jest?
Zero ma, zero ma.
Zero ma.
O, dostałem
Mam
Nie widzę
flaka.
wyższego ten.
innego rozwiązania. A co on robi? On się nie czuje dobrze, panowie.
No nie zrzucaj mnie, mordo. Ja tu ląduję.
Ja lecę drugim lunchem.
O kurde, ale się wdupcyłem.
Matek jak w kompot w maliny.
Dead 1, dead 1.
O, dobra, robisz tam.
Jak kompot maliny, chłopcie powiem.
Kompot w maliny. To się inaczej mówi, tak zostaw to.
Ej, mogę być dead. Zapomniałem, że gram na padzie.
Idę do ciebie.
Let's fucking go.
<laughs> Szybka zmiana nastroju.
<laughs>
Zabiłeś Rejsen? Ale dostał lutę, szkoda, że nie więcej, bo było fajnie. Klipka nawet.
O!
Masz na sobie?
Ta, dead 1.
Launchpada tu postawiłem.
Stuwa.
Kurde.
Full box. No gadaj widzowie, gadaj mu.
Się zdaje się łeb, no ale za 75.
Ej, dobra, ja im wlecę na głowę.
A gdzie oni są?
No, domku.
Patrzcie, patrz na to, Matek.
No to dawaj. Ja też lecę. <clears throat> O, lockdowny.
43. Ej, co ja z tym chłopem robię? Jakiś taniec crazy.
O. Gdzie on jest?
Leży?
Dobra, no nie. Jest gdzieś?
Dead?
Nice.
Leży.
Let's go.
No i nice! Ja pierdzielę, idę zobaczyć, chłopie, tego klipa. Co ja dałem, to jest...
A,
Ja nawet nie wierzyłem, że ja to dam. To odpal sobie po prostu streama mojego, ten.
weź kamerkę wyłącz. No tam, ale wyłącz kamerkę.
No, wyłączę kamerkę.
Bo chcę.
Jego tu nie ma. O! XD. Przypadkowo go zabiłem.
Możesz podrzucić jakoś.
Tylko na razie się o HG bije.
Dobra. Próbuję wejść jakoś do siebie. Jak to ma hita z pompy.
<laughs> Jak ja uwielbiam to robić.
<laughs> Nie, jakie to mi się. <laughs> Box? Full box, full box, szybko. No, uciekł to. On dead. Let's go.
O, nice.
O, wyszedł, wyszedł, agresor. On próbuje boksować.
Ale ci wrzuciłem.
O, chill.
Leży? Myślę go.
Finish.
<laughs> Musiałem.
Nie. <laughs> A on ma 1 HP, ja też mam 1 HP, nie, mam nadzieję, że się nie walnę.
Zabiłem.
O. <laughs> Dobra. Tylko ja chyba dead od zona.
37 dałem. Ale max damage w jednego. Let's go. Lecę tam już, o.
Nie mogę, dobra.
To są chłopy, które wcześniej dostały ode mnie laser i uciekły.
Gdzie tego launcha? Dobra, to. No jest pod nami, nie?
O.
Let's go. Shit on. Bo chyba każdy jest. No chyba jest jedno duo i reszta solo. Oprócz nas. Tak? Dead? A, wszyscy duo chyba teraz. Nie. Znaczy solo. Tak, wszyscy solo.
No, najlepiej grać trio. Najwięcej fragów się tam robi. On chyba leci, wiesz? Nie no, nie leci.
No.
50-50 chce ze mnie wejść. O, on mi dał. Jadę. Nie zaliczamy tego.
I read you like a book, ain't I? Read you like a book. Completely read.
Chyba za bardzo się rozpędziłeś.
Ej, no to rybeczki nie zniszczyły się! Ej, halo!
Ej!
No i jakie on grasz te rybki, jak ta gra nie oddaje? <laughs> Pierdziele, nie oddaje ta gra, nie gram.
Możesz mnie zrzucić do siebie. No dobra.
Idę po ciebie.
Witaj, wbawco. Teraz trzeba namierzyć najcięższego oponenta do zabicia. Tu! Podobał.
Daj mi z nim ambiona.
Dobra.
No dobra, no on tu już jest, to po prostu go dyskursuje.
Ja się patrzę.
Jeszcze muszę mu się dać silnąć, żeby klip ładnie wyglądał. Siema Suzak. 75. Za 100 minut. Dobra, i znowu muszę mu się dać silnąć. Czais.
<laughs>
Bekę ma chłopak.
Let's go!
Pierdolę cały świat. Chcemy skakać i się bawić, kurwo, mówię nara. Za parę ciężkich chwil, dziś robię ciężki plik.